Władze Meklemburgii chcą zaostrzyć przepisy dla podróżnych z Polski. Osoby dojeżdżające do pracy u naszych zachodnich sąsiadów będą musiały co 48 godzin przedstawiać negatywny test na koronawirusa. Na przejściach granicznych w Świnoujściu, Ahlbeck i Lubieszynie-Linken mają jeszcze w tym tygodniu powstać centra testów. W Berlinie jest Cezary Gmyz. Czarku, kiedy te restrykcje mają wejść w życie?
A nie jest to jasne, dlatego że to prawodawstwo, które zostało przyjęte przez władze Meklemburgii Pomorza Przedniego, uzależnia wprowadzenie tych środków od ogłoszenia Polski obszarem szczególnie podwyższonego ryzyka. O tym się w Niemczech dyskutuje od dłuższego czasu, w momencie, kiedy zaczęły rosnąć liczby nowych infekcji i w tej chwili Niemcy mają takie obostrzenia na dwóch granicach, a mianowicie na granicy z Czechami oraz na granicy z austriackim Tyrolem. A tam panują rzeczywiście cięższe warunki. Ludzie, którzy nie mają testu albo którzy nie mają potrzeby wjechania do Niemiec, na przykład chcą wjeżdżać tylko i wyłącznie w terenach turystycznych, są zawracani z tej granicy. Natomiast niemiecki rząd federalny niechętnie patrzył do tej pory na ogłoszenie Polski krajem podwyższonego ryzyka, z tego względu, że Polacy stanowią bardzo istotną część niemieckiej gospodarki. A również na przykład tutaj w Berlinie są osoby, które codziennie dojeżdżają do pracy i wprowadzenie większych obostrzeń wiązałoby się z kłopotami dla niemieckiej gospodarki. Z tego względu właśnie władze Meklemburgii, która już w tej chwili surowo traktuje Polaków, zdecydowały się na uruchomienie właśnie tych dwóch centrów testowania, ponieważ polscy pracownicy transgraniczni bardzo często protestowali przeciwko drogim testom, które nieraz kosztowały ich około 300 euro miesięcznie. W tych centrach, które mają powstać, te testy mają być tańsze bądź wręcz darmowe. To w tej chwili nie jest jasne, czy będzie to obejmowało polskich obywateli, dlatego że na pewno będzie to darmowe dla Niemców, którzy mają takie prawo już od początku miesiąca, żeby wykonać raz w tygodniu darmowy test. Oczywiście będą to najprawdopodobniej testy tak zwane kasetkowe, antygenowe, które będą dawały wynik na poziomie około 96%. Ale pamiętajmy, że w Niemczech od dłuższego czasu prowadzi się właśnie sprzedaż tych testów kasetkowych do samodzielnego użytkowania. Nie jest pewne, czy będzie można przedstawiać taki test jako test, który będzie ważny przy przekraczaniu granicy. Zresztą ten problem nie dotyczy tylko i wyłącznie pracowników transgranicznych, bo mamy do czynienia z sytuacją, że w Meklemburgii, Pomorzu Przednim mieszka bardzo wielu Polaków, którzy kupili po prostu tam nieruchomości, które są tańsze niż po polskiej stronie granicy i dojeżdżają na przykład do pracy do Szczecina. Ich oczywiście podobne obostrzenia też będą obowiązywać. A w tej chwili już na przykład na granicy, na przejściu granicznym W Kołbaskowie bardzo często są prowadzone wyrywkowe kontrole, które sprawdzają, czy są przestrzegane dotychczasowe ograniczenia, które no, między innymi każą udać się na 10-dniową kwarantannę. Ta kwarantanna może być skrócona do 5 dni po wykonaniu testów. Oczywiście też od tych reguł są zwolnione osoby, które dokonują wizyt rodzinnych, jeżeli nie są one dłuższe niż 72 godziny.